Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Ewa Parma. Ona wie, że najlepiej kocha się na odległość, że słowa mogą wszystko, a telefon milczy o wiele za długo, że tęsknić można za cieniem, za duchem i za wspomnieniem cienia ducha, że naiwność jest matką życia, a nałóg zwany miłością najlepszy, bo gratis, dla każdego. Że w miłości nie ma wstydu ani za długich wieczorów, że pierwsza nie musi być najlepsza, a ostatnia letnia i wyrachowana, że bez niej można przetrwać. I to całkiem nieźle urządzić sobie Dubaj w prywatnej zatoce. Noc znieczulać proszkami i głośną muzyką, czytać mądre książki, pić dobre wina i za wszelką cenę wierzyć, że miłość jest tylko złudzeniem. Tak można, a czasem tak trzeba, ale ona już tak nie musi. Miłość jest. Ona wie o tym, gdy wdycha zapach włosów swojego syna. Czytał Bogdan Dmowski.